Jesteśmy w kwaterze malin, odmiana Glencairn, trzeci tydzień zbiorów i w zasadzie pełnia zbiorów. I takie krótkie podsumowanie tego sezonu, w którym jesteśmy w samym środku. Sezon całkiem inny niż pozostałe. Jest kilka niespodzianek związanych z mrozowytrzymałością malin, po tym jak zachowały się pędy pozostawione na owocowanie w tym roku. Pewnie wiele osób obserwuje jakieś braki składników, drobnienie owoców, mniejsze plony. Warto przekroić taki pęd w miejscu, gdzie łączy się pęd kwiatostanowy z pędem dwuletnim i pewnie zobaczycie duże zbrązowienie tkanek, czasami większe, czasami mniejsze. Im większe, tym większe problemy z, ze wzrostem i z owocowaniem i z wielkością owoców, z przewodzeniem składników. To jeden z tych problemów. Drugi, drugim to jest wyzwanie pogodowe, które w tym roku jest. Skoki temperatury od wysokich, trzydzieści trzydzieści parę stopni, do plus czterech stopni w nocy. Dokładnie to było cztery dni temu. Poza tym oczywiście okres przymrozków majowych, przykrywanie, zabezpieczanie upraw w tunelach, żeby zabezpieczyć faz, rośliny w różnych fazach rozwoju, czy to była faza rozsypującego się kwiatostanu, czy to był wzrost pędu kwiatostanowy, czy to było kwitnienie. Wiem, że jest pewien procent plantacji, które musiały zabezpieczać się przed mrozami w czasie kwitnienia. Teraz obserwują złą jakość owoców z tych pierwszych kwiatów. No, efekt jest tego, że nie było możliwości, nie było, nie były to dobre warunki do zapylenia kwiatów. A więc problemy żywieniowe w tym sezonie, problemy związane z zapyleniem. Co do presji chorób i szkodników, udało nam się w tym roku dopracować program zwalczania przędziorka, połączenie metody konwencjonalnej z biologiczną, ale nie mówię akurat o introdukcji drapieżców, tylko o wykorzystaniu mikroorganizmów w produktach zwalczających przędziorki, mikroorganizmów w produktach biologicznych zwalczających przędziorki. O tym powiem na Malinowe Factory, jak to robiliśmy. W każdym razie udało nam się bardzo dobrze zmniejszyć presję ze strony przędziorków na wiosnę. No i w zasadzie nie mamy w tym momencie jakichkolwiek, może tam w zasadzie jakichkolwiek, albo ta presja jest zmniejszona do takiego poziomu, że nawet nie obserwujemy żadnych uszkodzeń. Choroby związane z szarą pleśnią, czy też bardziej myślę z sadzakami, z którymi się pewnie wszyscy zmierzyli na początku zbiorów letnich w tunelach.
Nas problem ten też dotknął. Nie wiem, czy w większym stopniu niż u innych, czy mniejszym, ale w zasadzie problem zniknął dosłownie po jednych, czy po jednym, czy też drugim zbiorze, a więc nie był to problem dla nas bardzo mocny. Opowiemy na Malinowe Factory, jak prowadziliśmy zapobieganie, prewencję przeciw, przeciwko grzybom sadzakowym, że daliśmy sobie z nimi radę. Kolejny element, o którym myślę, że warto powiedzieć w czasie Malinowe Factory, to będzie plantacja otwarta gruntowa, Cascade Harvest, które w tym roku, pomimo uszkodzeń mrozowych na pędach, bardzo dobrze wchodzi w tym momencie w okres owocowania. Zbiory zaczną się za jakieś dziesięć czternaście dni prawdopodobnie, ale plantacja wygląda na taką czwórkę, więc kto wie, czy te, do tej idei zbioru mechanicznego znowu nie powrócimy w ramach warsztatów Malinowe Factory i będziemy mogli się podzielić z Wami pewnymi wnioskami. Tak więc tematów na Malinowe Factory jest bardzo dużo, o których będzie można porozmawiać w czasie finałowego spotkania we wrześniu, na które serdecznie zapraszam.